Rajd motocyklowy szlakiem Świętego Wojciecha w dniu wczorajszym zatrzymał się w Starogardzie. Wydarzenie było okazją do uczczenia relikwii Świętego Wojciecha, które przywiózł do nas kustosz sanktuarium Świętego Wojciecha w Gorzędzieju, niedaleko Tczewa. To, że akurat Starogard znalazł się na trasie rajdu, na pewno nie jest przypadkowe.
Od piętnastu lat patronem Starogardu Gdańskiego, naszego miasta, stolicy Kociewia, jest święty Wojciech. W ramach uroczystości, które rokrocznie z tej okazji obchodzimy i czcimy właśnie tegoż naszego patrona, jest fakt, iż jednym z przystanków na trasie Świętego Wojciecha, czy trakcie Świętego Wojciecha, można powiedzieć, jest rajd motorowy, który również zawitał do naszego Starogardu.
Zawitał nie tylko sam rajd. Okazuje się, że takie wyznanie wiary na motocyklach ma również wielu zwolenników wśród hierarchów kościelnych. Do Starogardu przybył biskup pelpliński Ryszard Kasyna oraz arcybiskup Henryk Muszyński, prymas Polski senior. Oboje w asyście zaproszonych księży odprawili mszę świętą w kościele Świętego Wojciecha. Swoje słowo do uczestników rajdu skierowali również w formie odczytanych listów arcybiskup Celestino Migliore, nuncjusz apostolski w Polsce, nuncjusz apostolski w Moskwie, arcybiskup Moskwy i nuncjusz apostolski w Berlinie. W homilii arcybiskup Muszyński przybliżył po raz kolejny postać i działalność na tych ziemiach Świętego Wojciecha oraz patrona dnia wczorajszego świętego Stanisława, patrona Polski.
Pierwotnie ten kościół był kościołem świętego Wojciecha. Bywałem tu nie jeden raz i cieszę się, że święty Wojciech, który patronuje naszej ojczyźnie, święty Wojciech, którego relikwie spoczywają od wieków w Gnieźnie i który patronuje nie tylko tej parafii, ale temu miastu, jest dla nas źródłem inspiracji, że znowu wracamy ku niemu, patrzymy na jego wzór i przykład i prosimy o inspirację, aby nam dopomógł.
Inspiracji takiej doświadczył zapewne organizator i inicjator tegorocznego rajdu motocyklowego, trzeba przyznać odważnej i nowoczesnej ewangelizacji dwudziestego pierwszego wieku.
Ja myślę, wie pan, że, że jeszcze jakieś może piętnaście lat temu sądzę, że gdybym wystąpił z taką inicjatywą, byłaby ona na pewno niezrozumiała, a nawet by się wiele osób dziwiło, że ksiądz się w ogóle takimi rzeczami może zajmować. Natomiast jednak idą jakieś nowe czasy, które się nazywa no, nową ewangelizacją, czyli nowym sposobem przekazywania wiary. Zresztą to nuncjusz w, w Niemczech o to napisał, że, że nowe czasy i świętego Wojciecha by być może skłoniły do użycia jakichś środków przekazu Ewangelii i sposobów komunikacji, które dzisiaj są dost-, Są dostępne.
Potwierdza to również gospodarz Starogardzkiego Kościoła Świętego Wojciecha.
Święty Wojciech, kiedy misjonował te tereny, kiedy szedł na Prusy, pewnie gdyby to były czasy takich motocykli, takich pojazdów, takich osiągnięć techniki, też by ich nie omijał. Może nawet z nimi by się zabrał, żeby go podwieźli na Prusy.
Kolejnym przystankiem rajdu miał być Kaliningrad, ale uczestnicy nie otrzymali wiz, więc będzie Święty Gaj i Gniezno, a na zakończenie mała porada dla wszystkich świeżych motocyklistów od doświadczonego rajdowca.
Osoba, która na przykład tak jak pojedzie w takim dużej wyprawie sześć tysięcy kilometrów, ręczę, jak wróci do domu po sześciu tysiącach kilometrów dwa tygodnie, nie będzie tutaj na jednym kole startowała.
Co niewątpliwie przyczynia się do poprawy bezpieczeństwa, ale uczy też jazdy w grupie, pomagania sobie nawzajem, czyli jak najbardziej chrześcijańskich postaw i wartości, nie tylko na drodze.